Niemal zawsze te zawody przyciągały na start doborowe zespoły narodowe. W tym roku impreza ku pamięci odbyła się po raz ósmy, ale po raz pierwszy wzięli w niej udział słynni Brazylijczycy. Ich konfrontacja z reprezentacją Polski była magnesem dla publiczności, a wielki apetyt na sprawienie niespodzianki mieli Bułgarzy. Stawkę rywali uzupełniała reprezentacja Czech. Tym razem gospodarzem memoriałowych zmagań była Bydgoszcz. Każdy z zespołów rozegrał trzy spotkania. Biało-czerwoni zaczęli od potyczki z reprezentacją Bułgarii. Niestety przegraliśmy 1-3.
Przyjęcie zagrywki w dwóch pierwszych setach. Mieliśmy bardzo niskie procenty w przyjęciu zagrywki. To nam nie pozwalało wyprowadzać dobrego ataku. Później dopiero jak wszedł Michał Ruciak, trochę poprawiliśmy, ale to nie wystarczyło.
W drugim dniu imprezy rywalem Polski była drużyna Czech. Zgodnie z planem polscy siatkarze pokonali sąsiadów, wynik 3-1 dla Polski.
Ta gra jeszcze też wyglądała tak bardzo szarpanie, jak po grudzie to szło, ale cieszy to, że w tych trudnych momentach sobie poradziliśmy i te najważniejsze punkty zdobyliśmy.
Najbardziej czego nam brakuje, to grania.
Najważniejszy był oczywiście mecz z Brazylią. Tym razem lepsi okazali się Brazylijczycy, którzy wygrali 3-1.
Myślę, że było to dość dobre spotkanie w naszym wykonaniu. Przegraliśmy pierwsze dwa sety o włos. Myślę, że zagraliśmy lepiej niż w Gdańsku.
Brazylijczycy wygrali cały turniej, drugie miejsce zajęli Bułgarzy, a trzecie Polacy. Podczas zakończenia imprezy tradycyjnie były też nagrody indywidualne. Główne trofeum trafiło do rąk Brazylijczyków. Memoriał był przedsmakiem emocji, jakie czekają kibiców podczas tegorocznych Mistrzostw Świata, które odbędą się we Włoszech. Ale niezależnie od najważniejszych imprez, memoriał Huberta Wagnera ma już ustaloną markę i dlatego można się spodziewać, że za rok wystąpią w nim znowu markowe reprezentacje. Święto siatkówki w Mławie. Mecz reprezentacji Polski B z Australią wywołał tam wielkie zainteresowanie. W pierwszym secie dominowali goście, którzy bombardowali nasz zespół mocnymi zagrywkami. Australijczycy wygrali pierwszego seta do 17.
Pierwszy set był, jak zawsze pierwszy set w siatkówce bardzo często zdarza się tak, że jakiś zespół ma dużo większą przewagę nad przeciwnikiem. Tutaj tylko wyłącznie z powodu zagrywki, która się działa Australijczykom niesamowicie, ale nie przejmowaliśmy się tym, bo wiedzieliśmy, że to jest niemożliwe, żeby zagrywać tak przez cały mecz, więc nie zdenerwowaliśmy się i nie myśleliśmy o tym secie kompletnie. A dalszy przebieg spotkania nie był to jakiś wysoki strasznie poziom, ale najważniejsze, że wygraliśmy.
Jednak potem do głosu doszli Polacy. Choć mieli przestoje, wygrali trzy kolejne partie. W efekcie biało-czerwoni pokonali Australię 3-1.
Generalnie w sporcie jest tak, że każde zwycięstwo cieszy, no, bez względu na to, w jakim jest stylu. Dzisiejszy styl może nie był najlepszy, ale to jest ostatnie spotkanie z tych serii, które graliśmy. Graliśmy praktycznie 9 spotkań w niecałe 2 tygodnie. To jest naprawdę bardzo dużo. Tym bardziej, że trzeba wziąć pod uwagę to, iż w ostatniej chwili do Sopotu, czyli tam do pierwszej kadry pojechał i Sebastian teraz, Świderski, wcześniej Karol Kłos. Także te rotacje były dość duże, ten zespół praktycznie nie miał czasu na taki trening w jednym składzie.
Okazało się, że tym Australii szybko czyni postępy i dziś w niczym nie przypomina egzotycznego rywala.
Na pewno było to trudne spotkanie dla nas, o czym świadczą poszczególne sety i ich wyniki. Co do meczu, graliśmy troszeczkę nierówno, graliśmy tak zwanymi falami, raz szło, raz nie. No i cóż, najważniejsze, że wygraliśmy, kolejna wygrana cieszy i w miłych nastrojach kończymy już naszą kadrę.
Reprezentacja Polski B ma w tym roku ulgowy kalendarz startów. Brak w nim bowiem imprezy najwyższej rangi, ale to daje możliwość do solidnych treningów.
W tym roku najwyższym celem było podnoszenie jak gdyby techniki indywidualnej tych zawodników. W przyszłym roku docelowo będzie to uniwersjada. Druga rzecz jest tego typu, że ci chłopcy, którzy podnoszą coraz swoje umiejętności techniczne, oni również będą grali w polskich zespołach ligowych, a więc dzięki temu mamy nadzieję, że i ten poziom ligi również dzięki tym chłopakom będzie się podnosił. I trzecia rzecz jest tego typu, że kilku z nich na pewno będzie branych w przyszłym roku już na uniwersjadę, także cele są bardzo ważne, trzeba postawić pewne cele tym chłopakom i myślę, że na ten sezon to zostało zrealizowane.
Oczywiście kadra B ściśle współpracuje z pierwszą reprezentacją Polski. Przykładem może być Fabian Drzyzga, który pretenduje do miejsca w zespole trenera Castellaniego.
Fabian jest jeszcze w tej chwili w 19, także teoretycznie ma szansę jeszcze na wyjazd. Przez większą część Ligi Światowej uczestniczył Paweł Zatorski. Także ci, którzy grał z nami kilka spotkań, tak jak mówię, Kłos, Nowakowski, a więc ci z takiego szerokiego zaplecza pierwszej reprezentacji mają możliwość grania w takich, powiedzmy, mniej ważnych, mniej prestiżowych spotkaniach. Sebastian Świderski powoli wraca po kontuzji do zdrowia, a więc takie spotkania tylko mu w tym mogą pomóc. Tak samo jak i Piotrek Nowakowski po kontuzji zaliczył z nami 3 spotkania, więc jest tak gdyby stopniowe wprowadzanie tych zawodników do gry.
Fabian Drzyzga marzy o grze w pierwszej reprezentacji, ale zapewnia, że czeka na to cierpliwie.
Podnoszę cały czas swoje umiejętności, trenuję, jestem młodym zawodnikiem. Nie stresuję się tym, że nie trenuję z chłopakami i tak dalej. Dzisiaj jadę do Bydgoszczy, dołączam do grupy. Zobaczymy, co tam będę robił, że może tak powiem. Ja na razie sobie trenuję i podnoszę swoje umiejętności, dla mnie to jest najważniejsze.
Spotkanie z Australią zakończyło wielotygodniowe zgrupowanie kadry. Obóz zaczął się 6 lipca. W końcowej fazie zgrupowania Polacy rozegrali serię meczów z mocnymi rywalami.
9 spotkań w tak krótkim okresie czasu to jest duża dawka dla nas i tak jak pan tutaj wspomniał, na pewno zmęczenie dało się odczuć, ale staraliśmy się o tym nie myśleć i skupić się na naszej grze, na naszej dobrej grze i to się udało, bo naprawdę graliśmy nieźle i większość tych spotkań wygraliśmy.
Trener Andrzej Kowal nie krył zadowolenia z efektów zgrupowania i meczów.
Naprawdę jestem zadowolony praktycznie z tych wszystkich spotkań, które rozegraliśmy. Przegraliśmy przedwczoraj w Olsztynie z reprezentacją Czech 3-1. Trzeba wziąć pod uwagę to, że praktycznie graliśmy z pierwszymi reprezentacjami. Oczywiście te kraje może nie są mocne, nie dominują tam w siatkówce, ale i zarówno Czesi, jak i Australijczycy są uczestnikami Mistrzostw Świata, więc jakiś poziom już reprezentują.
Wiemy, jak będzie przebiegała rywalizacja w Plus Lidze Mężczyzn i w Plus Lidze Kobiet w nowym sezonie 2010-2011. Wiemy już także, jak będzie wyglądał system awansów i spadków w pierwszych i drugich ligach kobiet i mężczyzn. Te zasady podał Polski Związek Piłki Siatkowej.
W tym wydaniu naszego magazynu przybliżamy system awansu i spadku na zapleczu Plus Ligi kobiet i mężczyzn. Rozgrywki obu pierwszych lig ruszą 25 września. W pierwszej lidze pań, w której zagra 11 klubów, po zakończeniu rundy zasadniczej zostanie rozegrany etap play-off. Tabelą wyjściową do rozstawienia par w rundzie play-off będzie tabela bez zespołu SMS PZPS Sosnowiec. W sezonie 2010-2011 system awansu i spadku pierwszej ligi kobiet składa się z pierwszej i drugiej rundy play-off, turnieju o miejsca od 5 do 8 oraz trzeciej rundy play-off. Zwycięzca rywalizacji w trzeciej rundzie awansuje do Plus Ligi, przegrany zagra w barażu o awans. Zespoły, które w wyniku rywalizacji sportowej po rundzie zasadniczej zajmą miejsca 9 i 10, spadną do drugiej ligi kobiet. W 13-klubowej pierwszej lidze mężczyzn inaczej będzie przebiegała natomiast rywalizacja o utrzymanie. Tabela rundy play-off zostanie stworzona bez zespołu SMS PZPS Spała. Zespoły, które zajmą po sezonie zasadniczym miejsca od 9 do 12, rozstrzygną między sobą kwestię spadku, grając w dwóch parach do trzech zwycięstw. Zwycięzcy rozegrają baraż o miejsce w pierwszej lidze z zespołami, które zajmą miejsca trzecie i czwarte w turnieju mistrzów grup drugiej ligi mężczyzn. Przegrani natomiast spadną z pierwszej ligi. Rywalizacja o awans do Plus Ligi będzie przebiegała według identycznego systemu jak w pierwszej lidze kobiet. Sezon play-off w pierwszej lidze rozpocznie się w marcu 2011 roku, a zakończy na przełomie kwietnia i maja. Drugą ligą zajmiemy się w kolejnym wydaniu magazynu.
I to wszystko w magazynie Polska Siatkówka. Dziękujemy za uwagę. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.